Wieczór, dzieci. Zapraszam Was serdecznie do wysłuchania wiersza pana Juliana Tuwima pod tytułem Stół. Wyrosło w lesie drzewo potężne, twarde, wysmukłe i niebosiężne. Raz przyszli drwale, drzewo zrąbali, bardzo się przy tym naharowali. Potem je konie na tartak wlokły, tak się zziajały, że całe zmokły. Na tym tartaku warczące piły, tak drzewo cięły, aż się stępiły. Kupił te szorstkie listwy i deski stolarz warszawski Adam Wiśniewski. Adam Wiśniewski nie lada majster. Wziął piłę, młotek, hebel i klajster. Mierzył, heblował, kleił, sposobił, zbijał, malował, wreszcie stół zrobił. Tyle to trzeba było mozołu dla sporządzenia jednego stołu. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie pięknego wiersza. Życzę Wam spokojnej nocy z całego serca. Dobranoc.